Witam was w pierwszym odcinku Spotkania z Wielką Sztuką. Będziemy tu mówić o obrazach trudnych, szalonych, niekonwencjonalnych, pochodzących z mojej małej galerii przez duże G. Pierwszym obrazem, który będziemy omawiać, jest to Drzewo Życia i Śmierci, ukazujący, prawda, piękno przyrody, sielskie klimaty. Jest to obraz bardzo trudny do zinterpretowania, ale za to bardzo prosty wizualnie. Tylko na pierwszy rzut oka. Znajduje się na nim piękna, zielona polana, po której kiedyś biegały zajączki, koziołki czy łaciate krówki. Mo, mo, mo. Teraz ich nie ma. A dlaczego ich nie ma? Może ma to związek z tym oto śmiercionośnym drzewem.
Panie, to zwykłe drzewo jest.
To nie jest zwykłe drzewo. To nie jest zwykłe drzewo. Nie, nie, nie. Możemy tu dostrzec przejście światów. Między światem równoległym a prostopadłym. Jego czerwień symbolizuje krew tych, którzy zginęli pod jego konarami.
Opanuj się, nie jesteś sam.
Kto to powiedział?
Nikt nic nie powiedział.
A może faktycznie tego nie słyszycie? To taki mój wymyślony przyjaciel.
Yy, chyba już sobie pójdę.
Zostań!
Dobrze.
To dopiero początek.
Wystarczy na dzisiaj.
No dobrze, to może zakończmy to na dzisiaj. Co chcecie, bym namalował w następnym odcinku?
Nie, no może wiosnę.
Jaką wiosnę? Oj, chyba upuściłem mój pędzel Devolaj. No dobrze, więc w następnym odcinku namalujemy wiosnę.
Jezu, to jest jakieś porąbane.
Zapewniam, że całkowicie normalne. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Aaaa!